Czy wiesz, jak przy pomocy SketchUp oraz V-Ray wykonać materiał przypominający mokrą szybę i to bez użycia żadnych dodatkowych plików? Jeśli nie, koniecznie obejrzyj do końca. Aby stworzyć materiał mokrej szyby, najpierw należy zacząć od szyby. Idziemy sobie do zakładki Create Asset, następnie Materials i wybieramy Generic. Zmieniamy nazwę materiału na szkło, a następnie aplikujemy ten materiał na zaznaczenie w SketchUpie poprzez wybranie funkcji Apply to Selection. Następnie zmieniamy parametry Reflection na maksa w prawo, Refraction podobnie jak Reflection, dodamy tym samym przeźroczystość naszego materiału oraz zmieńmy troszeczkę Color Fog, czyli wypełnienie naszej szyby. Zmienię materiał na 0.995. Od tego momentu jesteśmy gotowi, żeby nałożyć krople. Aby to zrobić, idziemy do zakładki Bump, a następnie zmieniamy szachownicę na teksturę proceduralną Splat. W tym momencie do naszej szyby zostaną dodane krople wody. Musimy zmienić ich parametry. Zmieniam size na 0.5, iteration zmieniam na 2. Jeśli chodzi o threshold, troszeczkę podbijam, żeby pojawiło się nam więcej kropli, a smoothing zmieniam na 0.02. Jeżeli naszych kropli jest zbyt mało, musimy zmienić texture placement. Ustawię parametr repeat UV na 12 oraz 6. Po zatwierdzeniu widzimy, że powstały nam kropelki wody na naszej szybie. Zdecydowanie zbyt mocno się one odcinają. Musimy zmienić parametr siły bumpa. Zmieniam amount na 0.1. A oto efekt. Po więcej takich porad koniecznie obserwuj nasze social media.